Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Powiem Wam, że nie mam siły. <laughs> Jest dopiero siódma rano. Ja już rozdałam królikom. No i tak patrzę po tych maluchach, mówię, Boże, kiedy one urosły. Ale to dobrze. <laughs> No i tutaj trafiła, tak jak Wam mówiłam, kalifornijska. Ze względu na to, że czekamy na jej wykot. Ciekawa jestem, czy się wykoci, czy nie. Bo nawet powiem Wam, że nie sprawdzałam, czy jest zakocona. Nie miałam czasu. Nie chce mi się otwierać klatek. <laughs> Ale otworzę. Te maluchy też już są, oj, takie duże. No, już są po śniadanku. Tak, takie duże. No i też myślę, to jasne burę, przypominam, to jest samczyk, to ciemne to jest samiczka. No ale tutaj raczej nie będę sobie nic zostawiać, bo jakbym chciała zostawiać od każdej samicy i wszystko, to brakłoby mi miejsca, co się dzieje w tym momencie, więc nie będę nic zostawiać. <laughs> Tak. No i niedługo już myślę, że je wystawię. No, wystawić sobie mogę zawsze wcześniej z samicą, ale nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Na razie jeszcze nie wystawiam. Zobaczymy jak będzie dalej. Więc a kuku. Te brzdące też już są takie duże. <laughs> Też jest ich tutaj sporo. Fajnie, też są po śniadanku, one siedzą sobie tu. A, bo do poidełka ja im otworzyłam drzwiczki. No, szkoda, że wszystkie te kolorowe to były samczyki. <laughs> Szkoda. Oprócz właśnie tego biało-burego. Tutaj też te trąbki siedzą. Samiczki kalifornijskie nadal. Nadal nie ma chętnych. Tutaj siedzą te trzy i zastanawiam się, czy nie zostawić sobie tylko tej czerwonej, a resztę sobie puścić w świat, bo jakoś tak myślę, że braknie mi miejsca, jak będę chciała to wszystko zostawiać. Tak, no możliwe, że zostawię tylko tą czerwoną, ale zastanowię się jeszcze nad szarą. Na biała to myślę, że na pewno pojedzie. Tutaj reksy samiczki nadal są, no i ten, który czeka na swoją panią. Dexterek już taki fajny, duży kawaler się zrobił. No i mam nadzieję, że te samiczki wreszcie się sprzedadzą. No zobaczcie, jaka to ładna się zrobiła kropiata. Widzicie, jaka ładna kropiata jest? No, zobaczcie. Jaka ładna kropiata. No i, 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 no i tyle. No co tu dużo gadać. <laughs> Te też się trzymają. Są wszystkie. Nawet już mam chętnego na nie, więc, więc myślę, że sobie już pojadą. No, także też fajnie. No i te bąble też siedzą, też już niedługo na wystawkę.
No, powiem wam, że zleciało mi dobrze, bo może mi się rozluźni teraz w hodowli, jak to wszystko będę miała czas, żeby powystawiać. No, tak jak z tymi, to zobaczę sobie, może sobie jeszcze chwilę poczekam. No, matka widzicie, co robi. Kombinuję, więc jej zabrałam tą miskę. No i no. Więc y, na spokojnie, też chętnego mam na jednego króliczka, więc zobaczymy, może ten maluch mnie już niedługo odjedzie. Także zobaczymy, co będzie dalej. No a tak ogólnie to zdałoby się tą moskiterę w końcu wymienić. No bo już błaga o litość. Tutaj, no tutaj też. Chociaż to jest w miarę możliwości. Najgorsze to nie wiem, chyba tu jest. Chociaż tutaj dołem jest super, tylko górą. No tak samo jak tu górą, no bo wiecie, to było otwarte przez praktycznie całą zimę u góry i to się wszystko zebrało, cały ten pył. Tak samo jak i tu. Więc czekam na te moskitery, kiedy będą większe niż metr na metr, bo mi się zbytnio to nie opłaca kupować. No i w końcu wymienię tą moskiterę. Czeka mnie też sprzątanie. No, mamba była właśnie taka cała czarna, a potem się zrobiła taka siwa. Nie gryź mnie. No i muszę im posprzątać, bo już się zrobił bałagan. Cały łepek masz mokry od poidełka. Cały mokry od poidła. Hmm. Ty dranichoty. Jak pamiętacie, to jest ta lizawka, która tak, tak lubiła. Nie, da, nie chciała jeść, tylko ciągle wszystko lizała. Także zobaczymy. Może sobie coś tu poddzielam. Albo i nie. No i tak, tutaj widzieliście, tutaj widzieliście, a tutaj oczywiście co ja tu chowam. Widzicie tylko samiczkę, bo samiczkę chowam maluchy. Samiczka miała trójkę, ale już jeden samczyk sobie pojechał wczoraj. Została mi prawdopodobnie samiczka i samczyk. Muszę sobie sprawdzić, bo te maluchy są niespokrewnione, więc niespokrewnione z moim samcem, więc prawdopodobnie zostawię sobie stąd samiczkę, a samczyka sobie wystawię. E, tak, mama jest z hodowli, ma na łóżkach numerki z obu stron i rodowód, no ale mój samczyk nie ma, choć jest po rodzicach z rodowodem, ale mi to nie przeszkadza. Maluchy i tak nie będą <laughs> miały rodowodów, bo ja nie wystawiam rodowodów. Także tak, mam nadzieję, że tym razem się uda. I to jedno jest takie pyskate. Nie pamiętam. To? Chyba to. I to chyba będzie samiczka. Mam nadzieję. Dobra, mam nadzieję, że ogólnie to będzie jakaś samiczka. Dobra. Myślę, że to tyle na dziś. Ta panna mi strasznie łobuzuje. Strasznie. Strasznie łobuzuje. No. Gryzie strasznie już teraz ostatnio. Ale łobuzuje. No. Także dobra, myślę, że to tyle na dziś. Jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!